Dobry Państwu, chciałem Państwa zachęcić do zadawania mi pytań i po prostu na bieżąco będę udzielał na nie odpowiedzi, bo sam jestem ciekaw właśnie, <laughs> jak te pytania będą. Po prostu można zadawać mi pytania na każdy temat, dowolny, wszyscy, no po prostu na wszystkie tematy. No tak samo ten. I tak samo chciałem powiedzieć, że to, co tutaj widzimy, to jest tak gdyby zakończenie pierwszego etapu mojej pracy na tak zwany, no, żeby chciałem pokazać chociaż cząstkę czegoś innego, czegoś, czego nie było jeszcze do tej pory, no. I tą cząstkę właśnie przysłano mi bezpośrednio do mojej głowy. <laughs> Po prostu człowiek oddziaływuje na fale radiowe, tak jak radio czy jakikolwiek inny odbiornik, który je ściąga, z tym, że dużo szybciej niż antena satelitarna. Jeżeli te fale, które do nas dochodzą, są zakłócane przez alkohol, bądź papierosy, bądź jakiekolwiek inne używki, wtedy wyższe wyższości, które nami kierują, tracą nad nami kontrolę i zachowujemy się jak samoczynnie chodząca sobie po trawniku kosiarka. Zamiast poddawać się oddziaływaniu na znaki, na różne właśnie bodźce ze świata zewnętrznego, tak jak, jak ja dostałem. I właśnie chciałem właśnie wszystkich zachęcić do zadawania mi pytań na różne tematy, gdyż, gdyż mam na te wszystkie pytania niesamowite odpowiedzi. <laughs> Dziękuję bardzo, do widzenia.